Dzień doberek.
Witajcie w kolejnym odcinku z Porto Ougali.
<laughs> Z Portugalii. Tak, dzisiaj jesteśmy w mieście trzecim co do wielkości, jeśli chodzi o Portugalię. A co to jest, Pawełku, za miasto?
Coimbra!
Coimbra. Tak, idziemy właśnie mostem przez rzekę o jakiejś dziwnej nazwie, której zapomniałam. Yy, zaczynamy naszą, ponieważ jesteśmy tu dość późno, więc yy, udajemy się najpierw na jakiś posiłek, a potem będzie zwiedzanko. Moi drodzy, siedzimy już. Taka bardzo elegancka restauracja, słynąca z bacalhau, czyli tego wysuszonego dorsza, którego oni tutaj nagminnie jedzą. Yy, na różne sposoby, na trzysta sześćdziesiąt pięć sposobów. A, a tutaj mamy już przystawki. Świeży serek, posypany ziołami, do tego jest troszeczkę oliwy z oliwek i chyba ocet balsamiczny. Pierwszy raz wreszcie nam dali w restauracji oliwę, żebyśmy sobie mogli chlebek moczyć. Chociaż masło też jest, oliwki też są. A co najciekawsze, za to wszystko, co tutaj widzicie, jest osobna opłata. Za chleb osobno płacicie, za masło osobno, za oliwki, za serek. Wszystko płacicie osobno. Ale pomidorki dobre. Jak serek?
Dobry.
Oliwa gorzka, więc bardzo dużo antyutleniaczy ma. Bardzo dobra. Oliwki słabe.
Ale serek bardzo dobry.
Serek tak. Tak.
Cały talerz jest widoczny.
Mamy dwie różne ryby. Jedna to jest okoń, a druga to jest chyba dorada, z tego co tam pan mówił.
Tak wygląda.
Kawałek łososia, dwie krewetki, ziemniaczki i taka sałatka mieszana. Są na szczęście nie za duże te ryby, to może zjemy.
To co?
Ja sobie łososia wezmę. Taki na granicy. Ładnie to wszystko wygląda. Widzę, że tu bardzo żałują pomidorów, słuchajcie. Znowu dostaliśmy dwie ćwiartki. Znaczy dwie ósemki właściwie, nie ćwiartki. Za to cebuli nie żałowali w tej sałacie. Łosoś dobry. Ziemniaczki. O, ta jest fajna, już widzę, bo się rozpada aż. No w porównaniu do łososia to ona jest przepyszna.
Okoń rozebrany.
Wszystko jest takie niedosolone, tak jakby, jakby celowo. No kolejna pyszna ryba, którą tutaj jemy na wyjeździe. Naprawdę. Ziemniaki trochę słabe, takie jakby wczorajsze były.
Moi drodzy, znajdujemy się w kościele, najważniej, jednym z najważniejszych kościołów w Portugalii, ze względu na to, że są tutaj grobowce dwóch pierwszych władców tego kraju, między innymi Alfonsa pierwszego Zdobywcy, być może, którego już poznaliście w Guimarães, jak byliśmy, bo tam on się urodził, miał tam swój zamek, a tutaj właśnie jest pochowany.
To jest chyba drugi. To jest jakaś dwójka na końcu.
To jest on, Alfonso, tak, to jest on.
Tak, to jest ten pierwszy król Portugalii.
Tak. I to jest taki bardzo ważny kościół dla Portugalczyków. To jest
Coś tak jak kaplica z Zygmuntowska na Wawelu.
Zygmuntowska na Wawelu, bo tam też są pochowani królowie polscy. No. Yy, związana ze świętym, świętym Antonim.
O!
Yy, początki to wiek dwunasty, w szesnastym przebudowywany, do, dobudowywany ten kościół. Znajdziecie tutaj właśnie sceny z życia również świętego Antoniego, bo on był tutaj studentem yy, Wydziału Teologii. Bo w ogóle tutaj tu się znajduje, jak śpiewałem cały czas, bo tutaj <laughs> również się znajduje, yy, nie wiem, czy do tej pory yy, można tu studiować, czy to jest tylko już dla zakonników przeznaczone. W każdym razie
Tutaj był pierwszy uniwersytet yy, portugalski.
tak. Tak, dokładnie.
tysiąc dwieście któryś rok. A teraz przeszliśmy do zachrystii. To jest zachrystia. Taka typowa zachrystia jak w każdym kościele.
Bardzo typowa. Taka malutka. Nic w niej nie ma.
<laughs> Czekaj, gdzie pani powiedziała, żeby pójść?
Yy, tam pokazywała.
Tam też i tam do tyłu.
I tam też tak.
Dobra, to idziemy najpierw tu.
Tutaj macie to, to co jest tutaj napisane, czyli
A, tutaj do tego, do k, k, sanktuario, do <clears throat>
Sanctuary, Chair Stairs,
kaplica, o, to mi brakowało mi słowa.
Chapter.
Kaplica tu jest.
Patrzcie, jak wszystko jest w płytkach wyłożone.
Tu jest kaplica i klasztor tutaj.
Mhm. Oj, są krużganki, jak w każdym, w każdym szanującym się opactwie, bo tutaj było opactwo ojców, zakon, zakon ojców August, od, od świętego Augustyna, zakon Augustynów zakon.
No. Bardzo elegancki, bardzo elegancki klasztor. Jak zwykle w Portugalii płytki. Płytki azulejos wszędzie.
No ty gadasz, ja gadam, to już teraz nie wiem, co tam się... No i są oczywiście krużganki, jak w każdym szanującym się klasztorze musiały być. Gdzieś te modlitwy i rozważania musiały być prowadzone. Kościół jest pod wezwaniem Świętego Krzyża, bo tego jeszcze wam zapomniałam powiedzieć. I tutaj się możemy właśnie... Ja to najbardziej lubię właśnie te elementy wewnętrzne. Jeżeli są takie przyklasztorne kościoły, to to są takie najfajniejsze moim zdaniem miejsca.
Można się przechadzać wśród tych krużganków i pomyśleć, że jakieś sześćset siedemset lat temu tutaj również się tak przechadzali.
Tak.
I też sobie dumali.
No. Dokładnie tak.
No, przechadzamy się, moi drodzy, teraz po centrum Coimbry. Jesteśmy na takim jakby deptaku. Yy, miasto ma korzenie jeszcze w czasach rzymskich, yy, także jest bardzo stare. W ósmym wieku, tak jak większość Europy, do Europy przybyli tutaj Maurowie. No i ten teren aż do rekonkwisty był pod władaniem arabskim. Dlatego tutaj możemy zobaczyć różne jakieś zdobienia i pozostałości właśnie również związane z kulturą, z kulturą mauretańską, tak jak pamiętacie w tych miastach południowej Hiszpanii, tam gdzie byliśmy, te Alhambry i te takie różne inne rzeczy właśnie z tego samego okresu pochodziły. Była to pierwsza stolica Portugalii. Yy, właśnie ten Alfons pierwszy zdobywca utworzył tutaj pierwszą stolicę, którą później przeniesiono do Lizbony. No ale mimo tego, że yy, Coimbra przestała być stolicą, nie straciła na znaczeniu. Jest to typowe miasteczko uniwersyteckie. Tak jak wiecie, już Paweł wam tu powiedział, to jest najstarszy uniwersytet w Portugalii. Stąd też między innymi wywodzą się te takie słynne szaty uniwersyteckie. One tutaj zostały stworzone, te takie czarne garnitury i te czarne takie alby, co zresztą miało później odzwierciedlenie między innymi w ubraniach yy, w Harrym Potterze, bo autorka właśnie Harry'ego Pottera wzorowała się na studentach właśnie z tutejszej Coimbry. No i, yy, no i stąd właśnie też pochodzą te wszystkie takie śpiewy, które widzieliście również yy, na terenie Porto, że tam po skończonych egzaminach oni sobie tam grają, śpiewają. To tu pierwsze, jakie takie zaczęły te występy yy, w Portugalii być, to właśnie były na tym uniwersytecie, który jest tutaj. Stoimy, moi drodzy, przed podobno jedną z najwspanialszych świątyń w całej Portugalii, Katedra Sé.
O!
Jak już wiecie, właściwie w każdym mieście w Portugalii musi być Katedra Sé.
Jest!
To jest taki zwyczaj. No i wchodzimy właśnie do tej monumentalnej świątyni. Tutaj na tych schodach właśnie co roku, jak się kończą zajęcia studentów, to jest taka tradycja, że oni tutaj tysiącami wylegają, nie wiem jak to tysiące się na tych schodach mieszczą, <laughs> ale wylegają tutaj, stoją nieruchomo i czekają na muzyczkę fado, czyli taką najsłynniejszą muzykę portugalską tutaj wymyśloną w tym mieście, taka muzyka z zadumą, z taką nutką nostalgii.
Na tym placu chyba.
Jak ktoś był kiedyś na takim koncercie fado, to na pewno wie, o czym mówię. Gitarka, pani śpiewa, takie bardzo rzewne melodie. Idziemy do środka.
Ja bym się nie zachwycał, gdyby, gdybym miał porównać z barokiem.
I moi drodzy, jesteśmy w kościele w środku, zobaczcie.
W katedrze Se.
Dwa pięć. W katedrze Se, taka seta katedra. Ale słuchajcie, mm, dwa pięćdziesiąt wejście. <laughs>
Tak, ale na szczęście dzieci nie płacą.
Dzieci nie płacą, nawet do siedemnastego roku życia dzieci nie płacą.
Tak. No moi drodzy, Paweł został uznany za Włocha.
Tak.
Pan mu chciał po włosku tutaj opowiadać, bo chyba, bo chyba student się uczy włoskiego języka na studiach, bo to był taki student, który nas obsługiwał.
Pan już do mnie po włosku.
No i co? Zobaczcie, ja, mi się od razu tutaj skojarzyła... Yy, no, no powiedz, że nie.
Bazylika Mariacka w Krakowie. No tak.
No taki ołtarz typowy właśnie Wita Stwoszowski. No wiadomo, że to nie Wita Stwosz, <laughs> Wit Stwosz jest, jest ten, sklecił to, ale to jest właśnie styl romański.
Nie, ktoś inny to szybciutko tutaj sklecił, tak na, na poczekaniu.
Styl romański.
<laughs>
<laughs> Szybciutko.
Tak szybciutko wystrugał.
Popatrzył na po, popatrzył na Wita Stwosza. Tyk, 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 gotowe.
I wystrugał raz, dwa.
Nie, ale naprawdę bardzo piękny. Jest taka bardzo surowość duża i do tego taki ten złocony ołtarz bardzo fajnie to wszystko ze sobą współpracuje. I takiej najstarszej części, bo tu się okazuje, że razem z tym kościołem, z tą katedrą Sé, jest najstarszy gotycki klasztor w całej Portugalii. Ale są też elementy romańskie. Tutaj widzicie właśnie te typowe kolumny i, i sklepienia krzyżowo-żebrowe.
Gotyckie, a tam takie romańskie jest.
No, dla gotyku.
O! To jakieś groby czy coś? Niestety po portugalsku wszystko napisane. O, proszę bardzo, jest napisane gościu jakiś, który żył od tysiąc sześćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćdziesiątego pierwszego.
Jakiś gubernator, pierwszy gubernator Coimbry.
O, proszę bardzo. To to miasto starsze niż Polska. <laughs>
No wiem, że z czasów rzymskich.
No.
Moi drodzy, jesteśmy teraz chyba w najważniejszej części Coimbry. Bo gdyby nie uniwersytet, to miasto nie, właściwie no, tak by nie tętniło jak, i nie byłoby takie znane. To jest ten najważniejszy budynek. W Palazzo Real właśnie stworzono siedzibę Uniwersytetu w Coimbrze. Na początku było tu tylko kilka wydziałów, między innymi medycyna i prawo. Teraz można wybierać spośród bardzo wielu kierunków na różnych wydziałach.
Siedem wydziałów jest.
No właśnie, to jest ten najbardziej reprezentacyjny właśnie budynek. W nim się znajduje między innymi biblioteka bardzo warta uwagi, kaplica. To, to właśnie te nawiązania do Harry'ego Pottera to już Wam mówiłam, to właśnie z tego uniwersytetu autorka Harry'ego Pottera czerpała właśnie swoją inspirację.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w prywatnej sali egzaminacyjnej. Tak wyglądają takie sale tutaj na uniwersytecie. Moi drodzy, wyszliśmy już z uniwersytetu. Idziemy wzdłuż jakiegoś tutaj akweduktu, jak widzicie. Chyba pozostałość po czasach rzymskich.
Jestem zniesmaczona.
Tak, ja też jestem bardzo zniesmaczony.
W najważniejszym miejscu, najpiękniejszym jakie tam było, a była to biblioteka uniwersytecka, taka ze starodrukami z szesnastego osiemnastego wieku, na której też wzorowała się Rowling właśnie pisząc yy, serię o Harrym Potterze, nie można było nawet zrobić zdjęcia. Nie dość, że nam kazali o określonych porach wchodzić, wychodzić i tak dalej, to jeszcze nawet zdjęcia bez błysku nie można było zrobić.
Tak, i dosyć drogo to kosztuje, bo nie wiem, trzynaście czy czternaście euro na osobę wejście do biblioteki i tych innych rzeczy. I te inne rzeczy takie troszeczkę są przereklamowane moim zdaniem. W jednej części był sam remont, więc nawet nie kręciliśmy tam, bo same rusztowania, nic nie było. E, kapliczka jak to kapliczka, no.
Moi drodzy, tutaj zaraz przy rzece znajduje się taki urokliwy parczek Manuel de Braga i na rzece chyba są jakieś zawody sportowe, a jak nie, no to jakiś piknik. A tutaj jest takie bardzo fajne miejsce do odpoczynku, są ławeczki, są palmy, różne inne drzewa. Można sobie w cieniu, jak was meszki nie zjedzą, poodpoczywać. No cóż, kochani, wszystko dobre, co się dobrze kończy.
Tak, za nami tam macie widok na wzgórze, gdzie byliśmy.
sto sześćdziesiąt metrów w, dół, w górę się wspinaliśmy dzisiaj. No i dziękujemy wam za ten dzisiejszy dzień, za wszystkie odcinki z Portugalii północno-środkowej, bo aż do środka Portugalii dojechaliśmy i wy razem z nami. Mam nadzieję, że wam się podobały odcinki. No i nic, zapraszamy do poprzednich. Są Stany, jest Hiszpania, a za chwilę będzie jeszcze coś innego. Także dziękujemy za uwagę. Prosimy o lajki, komentarze i suby. I na razie. Pa!
Do usłyszenia, pa!